Dzień dobry, nazywam się Jakub Winiarski i witam Państwa na spotkaniu z cyklu Pisania można się nauczyć, rozmowy Pasji Pisania. Pasja Pisania jest prywatną szkołą pisania, w której nie tylko wierzymy, że pisania można się nauczyć, ale naprawdę uczymy i wspieramy absolwentów i absolwentki, kiedy już udaje się zadebiutować. Mam nadzieję, że ten cykl rozmowy Pasji Pisania przyczyni się do jeszcze lepszej znajomości książek osób, które mają za sobą pisarskie kursy w Pasji Pisania. Jak zwykle przy tym prośba do Państwa, dajcie nam Państwo znać, co myślicie o tym programie. Jest dzisiaj ze mną Marcin Dudziński, absolwent kursów Pasji Pisania i autor trylogii Profanum, wydanej przez wydawnictwo Czarna Owca w latach 2019-2021. Dzień dobry, Marcin. Dziękuję, że się zgodziłeś na to spotkanie.
Cześć Jakubie, przyjemność po mojej stronie, witam Państwa.
Ja zwykle zaczynam od pytania, jak trafiłeś na kursy, ale z Tobą postanowiłem inne pytanie zadać, ponieważ obejrzałem rozmowy z Tobą, bardzo fajne, duże wywiady na YouTubie i polecam, żebyście zajrzeli, bo Marcin ciekawe rzeczy tam mówi, których dzisiaj pewnie nie da rady powiedzieć, ze względu na nasze ograniczenia czasowe. Ale jedno, co mnie uderzyło, to to, że Ty jesteś z tych pisarzy, którzy nie wstydzą się publicznie powiedzieć, że chodzili na kursy pisarskie i czegoś się nauczyli. Czy to
A <laughs> to ciekawe, zaskoczyłeś mnie, nawet nie wiedziałem, że jest taka grupa pisarzy, która wstydzi się tego.
naprawdę nie wiesz, że w Polsce kursy pisarskie są czymś uważanym za jakąś szarą strefę, niepoważne zajęcie, w ogóle co to jest?
Tak. No przyznam, że ten wywiad zaczął się zaskakująco. Nie wszystkie się tak zaczynały, ale ten tak. Nie wiem, może dlatego, że ja tak jakby jestem pisarzem, ale nie przynależę za bardzo na co dzień jakoś do tej grupy, nie śledzę wszystkiego, nie posiłkuję się jakimiś opiniami innych, więc nie wiedziałem, ale dla mnie to chyba jest fair powiedzieć czytelnikowi, że mówi do nich ktoś, kto gdzieś tam się kształcił na przykład. Tak mi się wydaje.
Oczywiście, że jest to jak najbardziej fair, ale w tej atmosferze, w jakiej Polsce kreują, i to nawet duże media kreują taką atmosferę, że wyśmiewają te kursy pisarskie, artykuły się pojawiają, w których kursy pisarskie są przedstawiane jako jakaś po prostu błazenada, a ty publicznie mówisz po prostu, ja oglądam tu film z tobą na YouTubie, a ty mówisz, chodziłem na kursy, nauczyłem się tego i tego, na przykład wątek rodzinny jest dlatego, że poznałeś zasadę, że lepiej, żeby konflikt był w rodzinie. <laughs> Tak, dokładnie. I po prostu dla mnie to było uderzające. Myślałem sobie, no szacun, chapeau bas dla tego pana. <laughs> Okej, ale to jak trafiłeś na kursy Pasji Pisania?
Ja zostałem na pierwszy kurs zapisany, dostałem go w prezencie, dostałem ciebie w prezencie wobec tego. Tak, bo
Ja wiem, jeden z tych, co kupony na sushi się skończyły.
no nie do końca, bo osoba, która mnie zapisała w porozumieniu z kilkoma pewnie, czy tam po konsultacjach z kilkoma innymi, uznała, że warto to zrobić, bo na podstawie jakichś tam moich dokonań pisarskich, niekoniecznie książkowych, ale jakichś mniejszych, stwierdzono, że może warto, żeby ten gość się rozwijał w tym zakresie.
Ty miałeś już taką lokalną sławę człowieka z szufladą pełną tekstów, które powinno się stąd coś zrobić, tak?
Wiesz co, ja pamiętam, że na pierwszym kursie powiedziałem ci, że piszę bardzo ładne, kwieciste i długie maile w pracy i tobie się to nie spodobało. <laughs>
No wiesz, ja nie słyszałem jeszcze, żeby z Akademii Szwedzkiej przyszła, rozumiesz, do kogoś przyszedł telegram, bo pan piękne maile pisze.
Tak, tak. Ale no ktoś chyba na tej podstawie również to zauważył. To nie była jedyna podstawa, ale tak, więc no tak.
Cholera, może te maile trzeba jednak zebrać. Ty zbierasz te maile?
Wiesz co, ja dalej je piszę, ja cały czas pracuję zawodowo, więc od tamtego czasu zauważam, że jestem trochę inny w tych mailach niż inni ludzie i tyle, i tyle.
Uważaj, bo być może twoi współcześni, twoi koledzy, koleżanki z pracy, wiedząc, że wydałeś jakieś książki, zaczynają te maile kolekcjonować, licząc, że 17.
A może?
tom dzieł zebranych Dudzińskiego to będą maile do współpracowników.
No może niedługo dostanę taki wydrukowany stosik z prośbą o podpis, o autograf. <laughs> Zobaczymy.
Rzeczywiście ta rozmowa zaczęła się w bardzo, bardzo nietypowy sposób, ale wrócę na właściwe tory. Słuchaj, napisałeś trylogię. To się fantastom, pisarzom fantastyki to się często zdarza, że zaczynają od razu z takiej grubej rury, że napiszą trylogię, ale autor kryminałów to zazwyczaj tam jakąś powieść, coś. Czy ty od razu wiedziałeś, że to będzie trylogia, czy jak zacząłeś myśleć o tym projekcie, to on tak się rozrastał w twojej głowie, że wiedziałeś, dobra, żaden wydawca nie łyknie 1400 stron do wydania w jednym tomie.
Mhm. Wiesz co, bardzo szybko wiedziałem, że nie zmieści mi się to w jednej książce. No bo ten proces myślowy polega najpierw na wymyślaniu, <laughs> może takie nieskładne zdanie, ale rzeczywiście były takie wieczory, w których myślałem, co ja tak naprawdę chcę napisać. To było po książce, którą napisałem na warsztatach z tobą, która na razie jest w szufladzie i czeka na dosyć duże poprawienie, bo wymaga tego.
Tom 16 szuflada Dudzińskiego.
<laughs> Tak, natomiast później rzeczywiście zastanawiałem się nad czymś poważniejszym i to tak rozkwitło do czegoś większego. Wiedziałem, miałem parę zrębów tej fabuły od początku, wiedziałem, o czym chcę pisać. No i jak zacząłem wymyślać, to od razu sobie podzieliłem to na trzy książki, a poza tym bardzo szybko przyszła do mnie taka myśl, że a może byś napisał jednak trylogię, może byś to pociągnął, może, bo napiszesz jedną książkę i będziesz się zastanawiał, co dalej, a tak to rozwiń sobie to.
No i tak to szło. Oczywiście powiem tak, ja wiedziałem dokładnie, jak to się zakończy, to znaczy pisząc pierwszy tom wiedziałem, jak się skończy trzeci, ale nie wiedziałem, co będzie po drodze, to znaczy nie wszystko wiedziałem i to oczywiście tworzyło się, rozwijało w trakcie myślenia, w trakcie samego pisania, no to jest chyba normalny proces, który doświadcza, który przechodzi każdy pisarz.
Słuchaj, bo to jest jednak pewien, wiesz, rozmach, pewien gest, trylogia, kilkaset stron żywego tekstu, nie pięć postaci, które się w jednym pokoju o siebie ocierają, tylko ileś tam miejsc i zbudowane całe środowiska. Ty przynajmniej, wiesz, dwa żeś opanował, znaczy więcej dwa, policyjne, tak, jednego brata i to kościelne drugiego, tak, kościelne.
Tak. Kościelne.
Więc jakby ten rozmach, rozumiem, że jesteś takim pisarzem bez kompleksów. Nigdy nie przyszło ci do głowy, że ojej, to jest za duży wiatr na moją wełnę, jak mawiał poeta Gałczyński.
No chyba tak, bo to mi akurat nie przyszło do głowy. Przyszło mi bardziej do głowy, czy to nie będzie zbyt kontrowersyjne, ale jak zadecydowałem, że miejscem akcji musi być Częstochowa, no to od razu mi przyszło do głowy, od razu mi przyszły do głowy sprawy kościelne, to się jakoś tak automatycznie kojarzy. Chciałem jednak być w tym bardziej oryginalny i jakby zdradzę tutaj, że Jasna Góra sama w sobie pojawiła się dopiero pod koniec trzeciego tomu, więc jakby obudowałem to wokół innych jakby kościelnych realiów w Częstochowie, oczywiście wymyślając je.
Wszystko w trylogii dzieje się w dominium szatana i dopiero na koniec ten przebłysk, że jest tam Jasna Góra. <laughs>
No, powiedzmy, <laughs> ale trochę z tym szatanem, profanum stąd pochodzi trochę.
Szatana, tak.
Także zachęcam. Natomiast, no tak, i rzeczywiście wymagało to bardzo dużego researchu, bo to nie było tak, że ja sobie poczytałem. Ja też się spotykałem z wieloma osobami, z księżmi, z policjantami. Niektórzy są wspomniani w podziękowaniach wszystkich tomów, więc no to jest bardzo ciekawa praca, natomiast no, żmudna i wymagająca ode mnie tego, żebym przestał pracować na innych frontach. Przynajmniej wówczas, żeby zrobić to dobrze, to rzeczywiście no, wymagało to takiego roku odpoczynku od pracy zawodowej. Nie opłaca się niestety na razie.
No tak.
No tak.
Za mały rynek jest polski, żeby się opłacało, ale to temat na inną rozmowę.
Tak, tak. Tak.
Ale na tym rynku są tacy wydawcy jak twój wydawca, wydawnictwo Czarna Owca. To jest być może w tej chwili jeden z dwóch, trzech najważniejszych wydawców kryminałów, jeśli nie najważniejszych wydawców kryminałów w Polsce, który zbiera śmietankę polskich autorów i zagranicznych, głównie oczywiście skandynawskich, piszących kryminały. Ty od razu trafiłeś do Czarnej Owcy i jakoś dobrze ci się z nimi współpracowało? Jak to było?
Nie trafiłem od razu, ja szukałem długo wydawcy. Długo, długo, to jest prawie rok. Rzeczywiście na początku zrobiłem sobie listę No i wysyłałem te maile. Okazało się, że te maile do dwudziestu kilku wydawnictw no, trafiają albo w próżnię, albo trafiają tam, gdzie trzeba, ale nikt ich nie otwiera, albo trafiają tam, gdzie trzeba, ktoś je otwiera, ale się nie podoba. No aż w końcu jakoś przez kogoś po prostu osiągnąłem taki stan, że ktoś w końcu otworzył mojego maila z moimi książkami. Dostałem zaproszenia od dwóch wydawnictw w tym samym czasie. To dwóch dużych wydawnictw. Jedno to jest to, o którym wspomniałeś, które jest moim wydawnictwem, natomiast drugie, no, mniejsza już o nazwę, natomiast rzeczywiście duże. No i nagle po roku miałem taki komfort wyboru, a ponieważ atmosfera w Czarnej Owcy na pierwszym spotkaniu była rzeczywiście fenomenalna i ja w to uwierzyłem, w ten projekt cały. No i no, tak się skończyło, więc takie są początki. Ja trafiając do Czarnej Owcy miałem napisany pierwszy tom, ale miałem również już napisany drugi, więc wydawnictwo mogło zapoznać się z tym, co będzie dalej i myślę, że to też pociągnęło jakby chęć dłuższej współpracy. Sama współpraca, no rzeczywiście no to są wzloty i upadki, no bo rozumiem, że współpraca przy kolejnych książkach jest definiowana przez to, jak sprzeda się pierwszy tom. No i ten pierwszy tom, tak mi się wydaje, nie osiągnął zamierzonego sukcesu ani przez wydawnictwo, ani przeze mnie, aż takiego, ale ja się temu nie dziwię, no bo kto z półek podnosi książki Marcina Dudzińskiego, skoro obok leżą książki znanych autorów. Natomiast rzeczywiście mam wrażenie, że ten rynek cały skonstruowany jest tak, że bardzo wiele zależy od autora promocyjnie, bardzo wiele. Nawet jeśli ma się za sobą no, taką instytucję dużą, to jednak autor musi dać bardzo dużo z siebie. Ja nie jestem najlepszy w tych wszystkich instagramowo-facebookowych, social mediowych sprawach. Ja chyba nie umiem się promować, więc niewiele w tym zakresie robiłem. Stąd też chyba w miarę upływu czasu zainteresowanie tą trylogią spadło. No i jestem tu, gdzie jestem, no i tyle. Natomiast dla mnie to jest nobilitacja, że wydał mnie ktoś taki jak Czarna Owca, takie wydawnictwo i to był dla mnie sukces i takie ciarki na długi rok, jak pomyślałem o tym.
Słuchaj, bo ja tak słucham, to próbuję oddzielić w tym, co mówisz, twoją autentyczną skromność, która przebijała te z innych rozmów, które z tobą oglądałem czy czytałem, od tego, jakby jak twój wydawca może cię obecnie postrzegać. Bo z tego, co mówisz, to by wynikało, że oni po tej trylogii już nie chcą z tobą współpracować, ale to chyba nie jest.
Nie, nie jest tak. Nie jest tak. Ja po prostu teraz niczego im nie wysłałem, więc na razie.
Aha, ale w ocenie twojego wydawcy ty jesteś nadal obiecującym Marcinem Dudzińskim, którego książki oni już po prostu jak im coś przyślesz, to oni już nie będą tego kisić w jakiejś zamrażarce miesiącami, tylko od razu zajrzą.
Szczerze powiem, mam nadzieję. Nie wiem.
<laughs> Okej.
Nie wiem tego.
No dobrze, no słuchaj, pytanie trochę z innej beczki, tak dzisiaj sobie skaczę po tych pytaniach, trzeba trochę mieszać w tych wywiadach. Jakiś polski pisarz lub pisarka, który jest nieznany albo twoim zdaniem nieznany, a ty chciałbyś go polecić szerszemu gronu czytelników.
Nie mam takiego, niestety. Jakub, tu cię zawiodę, czytam znanych, inspiruję się językiem, nie fabułą i inspirują mnie język, styl.
No dobra, to jednego klasyka poleć młodzieży piszącej, żeby się od niego czegoś nauczyła.
No ja uważam, że dobry warsztat ma bardzo Zygmunt Miłoszewski i bardzo dobrze mi się go czyta, na przykład.
Bez wątpienia. Słuchaj, tak jak zacząłem od tej rozmowy, ty się nie wstydzisz powiedzieć, że chodziłeś na kursy, że coś tam się dowiedziałeś, ale to w takim razie komu takie kursy w ogóle byś polecił, jeżeli myślisz, że można je komuś polecić?
Wiesz co, to nie będzie jakieś tam słodzenie, ale ja bym tobie czy szkole Pasji Pisania, ale ja bym je polecił każdemu. To znaczy to, jak kursy pisania ułożyły mi w głowie i uświadomiły mi, czego nie wiem, i uświadomiły mi też, że wszystko, łącznie z pisaniem, ma swoje zasady i warto się ich trzymać, no to to jest nieocenione, to jest nie do przecenienia. Ja powiem ci więcej, ja jeszcze po kursach, jak wydałeś swoją książkę, to ja również ją przeczytałem, zanim zacząłem pisać tak naprawdę, bo to naprawdę niesamowicie układa w głowie i przypomina o tych regułach. Oczywiście, że nie da się później pisać tak jeden do jednego, a teraz wstawię tą regułę w tym miejscu, przynajmniej ja tak nie potrafiłem, bo zawsze gdzieś ten umysł ucieka, natomiast ja polecam je każdemu, kto myśli, że umie pisać. Może tak.
No ja nawet jak pamiętam, znaczy może nie pamiętasz, ale ja pamiętam, że po bandzie w ogóle zaczyna się od takiej preambuły, w której ja mówię, że każdy pisarz powinien sobie w sumie swoje reguły sam ułożyć w którymś momencie. Że ja daję jakiś tam zbiór, niektóre są sprzeczne, bo nie dla każdego to samo, ale <clears throat> finalnie to po prostu gdzieś na koniec będziesz miał swoją jakąś tam, jakiś swój pamiętnik rzemieślnika do 15 tomu dzieł <laughs> Dudzińskiego.
Mhm. Tak.
Okej.
Ale wiesz co, dodam jeszcze jedno zdanie.
Mhm.
Najbardziej pochłaniany, najszybciej czytany jest drugi tom. To wiem z opinii, bo on jest najbardziej, przystaje do wszystkich reguł, których się nauczyłem. To jest typowy kryminał, który leci po prostu i czyta się go strasznie
Reguł takich z po bandzie i z innych poradników.
z pobandzia, a przede wszystkim tego pisania bestsellerowego, bo to tego mnie uczyłeś.
Aha.
I rzeczywiście mam wrażenie, że tam w drugim tomie wykorzystałem te wszystkie reguły najbardziej. Pierwszy jest może nieco przegadany, ale tak miało być, bo to miał być wstęp i rozpęd do wszystkiego, co będzie dalej. Ten drugi to już jest jak we Władcy Pierścieni. No, wojna jest w drugim tomie i tam u mnie też jest wojna.
Więc tak, coś w tym jest, że warto się trzymać pewnych zasad.
Słuchaj, to ostatnie pytanie właśnie jest dobrze, że przeszedłeś do swojej książki. Możesz je pokazać?
Oczywiście.
Tak, pokaż okładki, proszę, żeby ludzie wiedzieli.
To jest tom pierwszy.
To jest tom pierwszy Przeciwko bratu, trylogia Profanum, tom drugi, tak.
Przeciwko bratu. Z moich kości. Tak. Druga część trylogii Profanum, może widać, z moich kości.
Widać, widać znakomicie.
I Za nami wszystkimi.
Za nami wszystkimi trzeci tom.
Jeden lepszy od drugiego.
<laughs> No, nie, bez wątpienia. Ale właśnie, chciałem ostatnie pytanie o tą trylogię, bo rzuciłeś już takie słowo, takie zdanie, że obawiałeś się pewnych kontrowersji. Czy ty obawiałeś się kontrowersji, ponieważ, że w związku z tym, że nadepniesz kurii na odcisk, czy z jakiegoś innego powodu?
Tak, to znaczy zadawałem sobie takie pytanie, a co jak ktoś to przeczyta w Częstochowie, komu się to naprawdę nie spodoba, a kto coś może? A moja mama tam mieszka jeszcze cały czas. <laughs> I wiesz, to były takie głupie myśli, no bo temat jest kontrowersyjny, co więcej, temat się wstrzelił wówczas w tą taką wszechobecną.
Przypomnij jeszcze, jaki jest temat, bo nie wszyscy wiedzą.
No to jest, tam jest bardzo zły przedstawiciel kleru, jest głównym bohaterem i robi bardzo, bardzo złe rzeczy dla niecnych celów.
Tak.
I to się wstrzeliło w taką narrację w państwie naszym, bo to wtedy Sekielski, Tomasz Sekielski i z jednej strony to się z tego cieszyłem, mówię, na tej fali to będę drugim po prostu jakimś nowym chmielarzem czy kimś, nagle będę na topie, ale tak się nie stało.
No tak, tak.
<laughs> Natomiast może tego za dużo było też, może wówczas ten temat do przesytu ludziom się po prostu znudził. Natomiast tak, no miałem takie myśli, ale nic złego się nie stało. Natomiast mam wrażenie, że do kręgów policyjnych, nawet nie wrażenie, ale mam pewność, że do kręgów policyjnych na przykład, czyli to jest ta druga oś historii, to się przebiło jakoś, bo gdzieś tam znajomi policjanci pisali, dzwonili albo wręcz dowiadywałem się, że ktoś przeczytał, jest fajnie, jest tak po policyjnemu, jest tak mocno. Takie opinie dostałem. Także.
No nie no, to wiesz, znaczy dostać pochwałę policjanta to lepiej niż by cię ktoś na kursach pisarskich pochwalił, bo <laughs> no wiesz, to jest prawdziwy czytelnik.
Tak. Tak.
Słuchaj, ja myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy skończyli. Ja bardzo zachęcam do przeczytania trylogii Profanum, która, jak nazwa wskazuje, jest trochę profanum i raz na koniec jest tam Jasna Góra, więc jest trochę sakrum też.
Tak.
Trzy dobre książki, doskonałe recenzje. Mimo tego, co Marcin nam tutaj dzisiaj mówi, to są książki, które czytelnicy oceniają bardzo wysoko. Możecie przeczytać, na Lubimy Czytać i w innych miejscach doskonałe recenzje tych książek. Marcin, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Państwa wszystkich zachęcam do sięgnięcia po trylogię Profanum Marcina Dudzińskiego.
Dziękuję.
Oczywiście, jeśli ktoś sam chciałby napisać powieść, zapraszam na kursy Pasji Pisania. Nawet jeśli macie w szufladach trylogię, nie bójcie się, damy radę, pomożemy Wam coś z tym zrobić. Dziękuję Ci.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.